Cześć!
Cześć!
Witajcie na naszym kanale Misia
I ja, a dzisiaj z nami jest gościnnie,
bloox i ty!
czyli Michałek, jak kto woli, yy, kuzyn od Michasi. To dzisiaj będziemy grać.
Pie Face'a. Dobra, także na pierwszy ogień ja idę i losuję.
Szmata przygotowana.
No, standardowo.
Już coś poszło na ścianę.
<laughs> Uwaga, i trzy razy. Zdejmuję okulary standardowo.
Raz.
No.
No to Michaśka teraz.
No.
I bancnie.
A dzisiaj będzie dwa to nie.
No nie wiem, ile będzie. No, ile?
Trzy.
O. Tak. Co jest?
Dobra, śmiało, nakładaj. Tylko że cholera, dobra, chyba widzę. O nie!
A co tu się dzieje? Ile?
Trzy.
No znowu mu nie trafi, znowu tobie wszędzie. Jest! Jest! Teraz Michaśka będzie walczyła, a ja już gotowy. Ciekawe, czy dostała. Ty miałeś okulary? E, cwaniak ściągnął okulary do nagrania.
Dwa.
Nie nawet.
Dobra, dwa na pewno?
No, dwa.
Dobra, jest dwa, jest dwa.
No dobra, dajesz? Jest dwa, trzeba pilnować, bo wiesz. No. No kręcisz. Raz.
Dobra.
Już?
Nie ma.
Było, było.
No.
Tak?
Było dwa, było.
Łe.
A teraz dwa.
A na koniec, no to jak na razie jest remis, nie?
No jeden, jeden.
No, jeden, jeden.
Ale chwila, która to jest runda? A druga.
No, dwa.
Druga runda i jeden jeden.
Oj, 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 to teraz już może.
I dwa, z okularami.
Dobra, dwa, poczekaj, ja pokażę wszystkim widzom, że faktycznie jest dwa.
Bez okularów lepiej.
E, tam wy.
Będzie nóż. Raz, dwa, jest.
O!
Jest, jest cztery.
Cztery razy. Pokazujemy. Cztery, wszyscy widzą. No dajesz, koleżanka.
Cztery?
No, cztery, cztery. Ja sam widziałem. Raz, dwa, jak to się liczy?
Raz.
Aha, raz tylko. Dwa. Trzy. Cztery. O!
Ale ma szczęście, szczęście ma.
Mm, jest forma. No to teraz ci siądzie.
Dobra. Ojo.
Jak będzie dwa, to już...
Ile jest? Patrzymy komisyjnie.
Trzy.
O nie, trzy razy. No to teraz już dostaniesz. Patrz, żółte pole, żółta szmatka przygotowana.
No.
No, i już.
Pokażemy.
Yy, raz, dwa,
Raz, dwa. O, nie, to Michaśka dostanie teraz. Pie... Nie, no na linii.
Ej, nie, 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 na linię.
Dwa, dwa, dobra, dwa.
Dobra, dwa.
a żeby...
Pokazujemy troszkę. Tu było tak na linii, także dwa.
A do czego później?
No wytrę cię. Ej, broda na tym.
Ej, no.
Ra. Ej, no coś ty zrobił.
O nie!
O nie, pokaż to. O, o, ktoś idzie.
Przerwa na reklamę.
Marzenka. Uwaga, drzwi się zamykają. Ej, trochę wychodzi. Dobra, pięć razy. Ale patrz, okulary schodzą. Raz.
Cześć.
Cześć.
Przerwa na arbuzy.
Ile było cztery?
No.
Cztery.
Raz, ale porek ci się rośnie.
Buzię teraz. Teraz już nie buzię teraz.
No. Dwa.
Jeszcze dwa razy?
<laughs>
Jezu, ja się wkurzę, jak to teraz ja będę mieć na przykład pięć. Jej.
Trzy. Jeszcze raz, no.
Ej, ale było jeszcze...
Dobra, dobra.
No, jeszcze nie raz.
Aha.
Cztery. Nie. <laughs> Ona tak ucieka, że aż jej po prostu się rozlatuje maszynka.
Oj, oj, oj.
Dwa.
A, no Boże.
Ale czemu ta kamera nie nagrała, no?
Nie wiem.
Dobra, weźmiemy od Michałka to nagranie. Raz, dwa,
O!
pięć.
Pięć, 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 pięć.
Oj, oj, oj. Mogło być cztery.
No ale jest pięć.
To piana teraz.
A na czym to?
No mam ścierkę. Gdzie jest ścierka? Tada!
Ścierka magiczna.
Ja się już wyto mi ciepło się zrobiło.
Ile było?
Pięć.
Pięć!
Raz.
Szkoda, że nie.
No.
Ah.
Tam więcej jest kapy tej śmietany niż po prostu, no.
No.
Dopiero było raz.
Ej, ona tak celowo robi chyba.
No nakładał.
No, <laughs> dobra, dobra.
No.
Oj, już było trzy.
<laughs> Nie, było dwa dopiero.
Trzy!
Ej, ile było, Michał?
Nie wiem, chyba dwa albo trzy. Trzy.
Ja wrażenie, że trzy, dobra, to dajesz.
Trzy!
No, trzy. Jeszcze dwa.
Coś nie hala.
Jezu, ej, to jak ona teraz to Na, na mnie to poleci.
<laughs> Ale jak ona uciekła.
Dobra, cztery jest.
Cztery.
O!
To było na krańcu, ale widać, że, widać, że cztery.
No to tak naprawdę przy...
Mm, a gorzej jak jemu nie trafi, nie? To Michasia będzie kręciła, kombinowała masakra.
O Jezu, przesunąłem.
Matko, ten już biurkiem nawet jedzie.
Może się trochę dołożymy?
Ile?
Cztery, pięć, pięć ma.
Cztery! Cztery!
Cztery było?
Nie, ja, ja przesunąłem na słowo, na pięć.
Aha, dobra, cztery. No dobra.
Cztery.
Jest! Jest! Raz.
No nie! Ja, ja to czułem!
Ty to czułeś?
No czułem to!
A ja widziałem, jak to poleciało. Dobra, ściera jest, wycieramy. Michaśka losuje.
Jej, jej, jej.
O, jeszcze.
No i tam cztery.
Oj, cztery, pokaż wszystkim. Komisyjnie byśmy widzieli, że było cztery. No.
Ale tam na serio zrobi woda.
No, woda, trudno. Jest! Jest! Oj.
A jeszcze tobie nałożę.
A ty jeszcze mi nie nałożysz?
No nałożę.
Ja na koniec, dobra.
Dużo!
Koniec.
No koniec, koniec.
<laughs> Brakło śmietanki.
Ale, ale mu się fartło teraz.
Dobra, to ja proponuję zrobić coś takiego, że ty losuje Michaśka, losuje Michał i, ty, i sumujemy te wasze kręcenia, ok?
To pierwszy Michał.
Okej.
Dobra, to pierwszy Michał.
Oby pięć, oby pięć.
No na
Trzy, trzy,
Na
trzy. Dobra, Michał trzy. Czyli razem siedem razy kręcę i na tym będzie koniec.
cztery.
A kto w ogóle kto wygrał to z wami?
Ja! Maj, Michał.
Kto więcej razy dostał?
Nie wiem.
Ja! Bo ja dostałam raz, dwa i trzy.
A ty ile razy?
Chyba też trzy. Nie wiem, sprawdzi się potem w montażu.
Dobra, to się sprawdzi w montażu.
No.
Dobra, uwaga. Ile ja tam miałem? siedem razy.
Siedem.
Dobra, uwaga, kręcę. Raz. Dwa.
I trzy.
Trzy. A jak potem mnie to wykręcicie?
Oj, oj, oj. Nie.
Cztery.
Pięć.
Pięć. Sześć. Siedem. Osiem, dziewięć. Dobra, to w dzisiejszym odcinku to już tyle.
Odcinku to już tyle.
Tyle.
Ja chciałam film podać w górę, dać subskrybować i komentować.
Łapki w górę i komentować. I wpadajcie na kanał Michałka, który się zwie.
BlooX yt!
Zapraszamy. I na kanał Misia i ja.
No.
To na razie,
Standardowo.
Nie, pa!
pa.
Baju, baju.
Bye bye. Orzesz.
Feeling kinda wicked when I heard my boss through the crowd, but I just smiled. What you gonna do with all that?